Co ty, Max, robisz?
No.
A, czy działa to?
No wiesz. <laughs>
Witam was, widzowie, w Phasmophobii w końcu, albo bardziej sia. Po tylu razach, ile nas prosiliście, w końcu wzięliśmy, ruszyliśmy dupska do tej gry. Ale i tak, wiedząc, znając was, dosłownie, my już was, widzowie, znamy. My już wiemy, że ten odcinek będzie, no dosłownie na samym dnie. Mimo iż prosicie, to i tak go nie obejrzycie. Wybieramy job.
Chucken, co tu się pozmieniało, ty?
No tak, zapomniałem ci wspomnieć, że była aktualizacja w Phasmophobii, że zmienili nam wóz na nowszy model. W końcu zarobiliśmy na tyle, żeby mieć...
Tym, ile tu miej...
Tak, żeby mieć więcej miejsca oczywiście. Widzisz? Szukanie duchów czasami się opłaca.
What? Jak to pięknie jest zrobione teraz. To jesteśmy poważną firmą teraz.
No. No, jesteśmy teraz poważną firmą, która oczywiście...
What the shit? Halo, halo? Słychać mnie?
Jak ja mam... O.
Chucken, zgłoś się.
Odbiór, bajo jajo, bajo jajo.
Bajo jajo, bez odbioru. To się obracaj ciałem.
Dobra, z kim mamy tutaj do czynienia? Z panem Gary Rycerz.
Helena Grażyna?
Na profes...
Gary.
<laughs> Tak.
Grzegorz Rycerz. Rycerz Grzegorz.
Grzegorz Rycerz. Dobra.
Rem FFFM.
Najpierw latarka do pasa, paraboliczny mikrofon.
Ale to jest dobre, że teraz widzisz, co bierzesz, nie?
Tak.
To nie jest ta dobra latarka. Gdzie jest ta dobra latarka?
I tu jest ta dobra latarka.
To jest dobra latarka.
To jest ta dobra latarka. I biorę oczywiście Ghostbooka.
What the...
To co? Wziąłeś klucze z stołu?
Ty bierzesz Ghostbook.
Czy nie było klucza?
Chucken, ile razy ja mam powtarzać, że ja pierwsze co robię, biorę klucz!
Dobra, nieważne, nieważne, idziemy. O!
Dzień dobry, panie Grzegorzu.
Nie zerknęliśmy, gdzie są korki, Max.
I don't know. Dobra, czekaj. Najpierw zostawimy sobie.
Mogą być albo w garażu, albo w piwnicy. Ale co, garaż jest otwarty, jak widzę.
Aha.
Nie zadowala mnie to.
Dobra, tutaj zostawiam. W kuchni zostawiam rzeczy, jakby co.
Dobra, ja tu wejdę do środka, do
Czujnik ruchu ustawię
garażu. W garażu chyba korków nie ma. Korki są w piwnicy. Ouija board.
tutaj.
Mam Ouija board, Max.
To jest ten nawiedzony ten?
Tak, tak, ten nawiedzony Ouija board. Mam go tutaj.
Ale to nie działało za bardzo. Zrób fotkę.
No, nie wiem, ja nie chcę go testować, bo od razu zacznie huntować, nie?
Co jest?
O, on tutaj jest! O kurna! Dobra, mamy miejsce!
Czekaj, EMF-ka.
Easy!
Ale on się może ruszać stąd, pamiętaj. Nie było EMF piątki na razie. Dobra, tutaj zostawiamy.
Dobra, dobra, czyli on jest tutaj, w garażu, dobra. Ja idę włączyć korki, ty idź po rzeczy do tego, do auta.
Jest. Idę z nim pogadać. Czekaj, spróbuję pogadać z nim. O, jednak działa.
Korki włączone.
Zrób coś. Pokaż się.
Może ja spróbuję.
Daj nam znak. Spróbuj ty.
Musiałeś to zrzucić? Are you here?
Dobra, idę po rzecz.
Where are you? Are you friendly?
Nie odzywa się Max. Dobra, czyli wiemy, gdzie on jest. Korki już włączyłem. Myślę, że ja wezmę krzyż.
Ja idę z kamerami i z docami.
Co?
Ja idę z kamerą i docami jeszcze.
Dobra, dobra. To ty idź z kamerą i dotsami. Ja wezmę jeszcze aparacik. Czemu by nie? Dobra. Może będą jakieś odciski palców.
Kran tutaj jest zrobiony. Ej, Chucken.
Serio?
Brudna woda. No brudna woda w łazience tam. Idę po aparat.
Mam aparat, to zrobię zdjęcia.
Dobra.
Czy on coś zapisał? Spierdalaj ode mnie, frajerze! Hop mnie tu straszy. Okej. Okej. Czy ty możesz uspokoić dupę, duchu?
Co się dzieje? Nawiedzacie?
Cały czas na mnie syczy, frajer.
Czy ty masz cały czas sprint, jak dajesz gałkę?
Dosłownie.
Bo ja mam cały czas sprint, centralnie.
Ten, wciśnij ją jak... Max, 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 Max!
O.
Nie chcę umierać!
Czy on?
Nie, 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 nie.
Koniec.
Weź jego, nie mnie! Weź jego, nie mnie! A! Czy mnie? Mnie! Dobra, papa Max! Oj, Maxu nie żyje! Oj, Maxu nie żyje! Oj, oj! Jak? Jak?
What the fuck? <laughs>
<laughs>
Ty dalej siedzisz w samochodzie, gościu.
Tak, bo chcę sobie ustawić na hold. Halo, słyszysz mnie?
Chcesz ziemniaka?
To jest kurna za ziemniak. What the fuck?
Ziemniak.
Ten ziemniak ma twarz!
Nie widziałeś go nigdy w Phasmophobii?
Nie wiedziałem, że ten ziemniak ma twarz!
<laughs> Yep.
Co jest kurwa? Tak, położę go na biurku, położę go na biurku.
Yep, tak. Duchu, proszę nie nawiedzaj mnie teraz, kiedy mnie nie ma. Okej, dobra.
Mam dźwięk, miałem dźwięk.
Garaż jest, no jak, no. Miałeś dźwięk.
Miałem dźwięk.
Daj mi zobaczyć tylko. Na dole w piwnicy masz ten, masz kościankę. A to ja idę zrobić zdjęcie.
A, no ty to idź zrobić zdjęcie, bo ty masz.
Poczekaj. O, proszę bardzo. Zabieram kostkę. A, krócka muszę rzucić na razie gdzieś.
Chyba Max mam ten pomieszczenie.
Tak, gdzie?
Tak, baba mi zaszeptała. Ale sobie bym włączał światło, nie że coś.
To zostawiłem.
O, znowu mi szepcze.
Dobra, włącz, włącz, włącz.
W tym miejscu.
U, ty słyszysz to?
Tak, bo ja trzymam paraboliczny mikrofon.
Pokaż. Daj mi. Pokaż mi, ja też chcę usłyszeć.
I tutaj, w tym miejscu, gdzie świeca, mi szeptała. Przy tym lustrze. Ty, to może być zwierciadło.
To jest dwie. Otworzyła gdzieś drzwi. O, dobra, czekaj, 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 czekaj. Szybko, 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 szybko.
Tutaj, Max!
Gdzie?
Tu!
No mów konkretnie.
Chodź na korytarz. Tutaj do mnie i tu.
O, no. Piątka.
To tutaj. Dobra.
Dobra, idę po rzeczy.
A, i mamy freezing od razu.
Chucken, mamy pismo.
Czyli mamy dosłownie wszystko.
Walnąłem fotę śladów, zobaczymy, czy jest za to evidence.
Jest to Max Shade.
Dobra, ja rzucę. Te ufałki się chyba palą już zawsze, nie? Te sticksy. Nie kapną.
Chyba ta... O, przeszła tędy.
Tak, tak, tak. Dlatego ja tutaj rzucę te. No i masz sól jeszcze?
It hurts. Zrobiłeś zdjęcie tego? Książki?
Tak, zrobiłem. Tak. Sól jeszcze trzeba byłoby. Więcej soli i zdjęć porobić.
Czekaj, odłożę smudge sticksy tutaj. I idę ten po sól.
Idę po sól.
Ale ty, Max, chyba zużyłeś całą tą sól.
Sól, ojej. Mamy jeszcze dwa.
A, dobra, dobra, nieważne. Co ja jeszcze mogę wziąć? No raczej nic. Chociaż to. I kolejny smudge. For sure. Tak, for sure. For safety oczywiście, żeby nie było po prostu. Przezorny zawsze ubezpieczony, nie?
Nie? Tak. Tutaj mamy skrytkę?
Cały czas jest tu aktywna.
Nie. Dobra. O, depcze. Dobra, mamy. Raz, dwa. A, już nie mam zdjęć. Cholera jasna. Aj, zmarnowałem.
Łazi tu, łazi tu cały czas. To mam iść po aparacik, no dobra. Prawdopodobnie, bo wyszedł i go nie słyszę.
Shit, skopałem.
Sia. No aparacików nie wziąłeś.
Skopałem, cholera.
Biorę jeszcze jeden. Kamery raczej nie muszę. Wezmę pilsów to nie. Musimy sobie zbić sanity dla evidence'ów. Dla dodatkowego questa. Tak będzie najlepiej. Siak, co tam?
Mamy już tyle zdjęć. Poczekaj, muszę zobaczyć. Patrz, kroki, kroki, kroki na 3 gwiazdki. Jeszcze 3 zdjęć tam brakuje, żeby mieć.
Mamy jeszcze z trzy zdjęcia, żeby jej zrobić zdjęcia, ale to jest shade. Ona się aż tak bardzo pojawiać nie będzie. W ogóle aktywność.
Kroki. Trzeba kroki zrobić, nie? Co ty, czemu zrobiłeś?
Bo aktywność.
Ale na ile gwiazdek teraz?
3.
O, no to nice, dobra. Ślady, trzeba robić ślady, wiesz? Bo ślady są najbardziej tutaj. Jeszcze 2 razy może wdepnąć w sól tutaj. Więc patrz na to.
Cały czas MF-ka wariuje w ogóle.
Nice. Patrz tutaj, czy się będą robić ślady.
Ona jest agresywna.
Tutaj cyk i tutaj cyk. Jak tu się będą robić ślady przy tym, przy UV-ce, no to od razu fotki.
Max, można użyć tego zwierciadła do Hunta.
Kto mi zdmuchnął świeczki, kuźwa?
No pada deszcz!
No tak.
No!
A ja wyszedłem na deszcz. Głupek. Dobra, atmosferkę ma. Tutaj szafka do schowania się jest.
Ja trzymam w ręku smudge'a jakby co.
Dobra.
Weź sobie smudge'a też, albo położę ci tutaj jednego.
O.
Cały czas jest aktywna dwójka.
Czekaj, poczekaj. Patrzę na odciski, czy są na drzwiach. Nie ma.
Okej.
Wdepnij tutaj, kobieto. O, zdmuchnęła kolejną świeczkę.
Dobra, mamy tutaj dwa smudge'e jakby co.
Okej.
To od razu odpalę.
Wiesz co, mi się nie podoba ta latarka, która tak wolno się obraca, nie?
To weź ją do ręki po prostu.
No wiem, ale ja musiał, żeby ona właśnie przy pasie się obracała troszeczkę lepiej. No niestety nie ma tak.
Cześć, zgaszę to światło, bo ono nam...
O, dobra, jest, dobra. Raz, dwa.
Nice.
Mamy to. Dwie gwiazdki za to kroki, no chyba was. Nie ma perfect game'a, no.
<laughs> No, mów to szefowi, któremu pisałem SMS-a na samym początku, nie?
God damn you. God damn you.
Chłop jest w cholerę wymagający.
Poczekaj, czyli co mamy? Dowody, EMFK.
Możesz przeczytać.
Czekaj. EMF.
O!
Uuu, okej.
O! Widziałem tutaj dym przede mną.
Co jeszcze było? To na pewno jest shape. No bo to jest takie nawiedzonko jakby, że widzisz właśnie coś takiego jak taki jakby orbek.
Niech zacznie huntować. Bo chciałbym ją zobaczyć, jak ona wygląda.
Trzeba było... No ale krucki na razie chyba. Nie, jeszcze krucka żadnego nie użyła, cholera jedna.
Yep.
Dobra, tutaj krucek.
Nie, trzeba ją zacząć wyzywać, jak ona się nazywa?
Masz w tym dzienniku.
O, zgasiła świeczki wszystkie.
Nice. Ona się nazywa...
No tutaj nie znajdziesz.
Przegląd. Jak?
No tutaj nie masz.
Jest!
Jest?
Josephine Watts.
Pokaż.
Tak, w przeglądzie. No w przeglądzie! Josephine Watts.
O, faktycznie Josephine Watts. Josephine Watts, are you here? Can you show yourself?
Odpowiada ludziom, którzy są sami.
Josephine Watts, are you here?
Wow!
Zamknęła mnie.
Wow! Okej.
A Max...
I to walnęła tymi drzwiami i to dosyć ostro. Halo?
Może zostawmy to tak.
Hi.
Ona <laughs> chyba nie lubi, jak mówię jej po imieniu. Can you show yourself?
What the shit?
No, co jest grane?
<laughs>
Nie zamykaj mnie tu, babo jedna ty.
To nie ja! Ja stoję na korytarzu tutaj!
Ale nie mówię do ciebie, mówię do niej.
A, okej.
Ona mnie zamyka cały czas w tym miejscu.
What the shit.
Are you here, Josephine? Can you show yourself?
Show yourself, fagot.
Can you jab jab this krzyż right now?
Dziab, dziab go, ale już!
Can you jab jab this krzyż? To jest bardzo dobre, pożywne, metalowe. Na ząbki dobre. Can you jab jab this krzyż right now?
No. Josephine, Josephine, Josephine.
Josephine Watts, where are you?
Jak mam być, ej, czy mam użyć faktycznie tego zwierciadełka?
Spróbuj użyć.
Dobra.
Tylko jakby co, ja tylko mam smudge sticksy w ręce. W sumie, tak, jak ja mam smudge sticksy, to ją to odpędzi.
Czekaj, mam sprawdzić, gdzie się jeszcze...
Tu jest zwierciadło, Max.
Dobra. Bo wszystko, co elektroniczne ją sprowadza, pamiętaj. Dobra, uwaga.
Mhm.
Jak się używa?
Zadaj pytanie, zadawaj pytania. Bo trzymasz.
To się nie zadaje pytania, tylko patrzy się w to. Dobra. Oh shit. O.
Zamknij te drzwi, to już nie działa w ten sposób.
A! No nie! Max! A!
O, to się... Aha, 107, bo to był kurwa średni.
Czemu na mnie?
What the hell.
Czemu kurna na mnie? Powiedz mi szczerze. Czemu ja? Bo co?
Trzeba było się w szafce chować, a nie i lecieć za mną.
Ale puściłem Smudge Sticksa, no!
No ale to nie działa, Smudge Sticks działa tylko na chwileczkę. Co ty myślałeś, że to ona sobie pójdzie wtedy?
Tak, że sobie pójdzie.
A latarkę miałeś włączoną?
Wyłączoną. Albo może włączoną faktycznie, fuck.
Wyłączoną, no to nie. No i to ją zwabiło do ciebie, no.
A, idę, robię se wolne od tej roboty, sorry.
Ty no tyle zdjęć, kość.
Idę, idę, jest jutro, pojutrze weekend. Ja stąd jadę. Do widzenia, kurwa.